Dzień dobry, jestem Alicja. Wraz z moimi koleżankami i kolegami chciałabym zaprosić Was na jeden dzień z życia naszego gimnazjum.
Gimnazjum nr. 2 w Ostródzie nosi imię Zdzisława Krzyszkowiaka, wybitnego polskiego lekkoatlety, mistrza olimpijskiego, mistrza świata i Europy oraz wielokrotnego rekordzisty świata i Europy w biegach długodystansowych, który był obecny na uroczystości nadania szkole jego imienia.
Nasze gimnazjum posiada tytuł Bezpiecznej Szkoły oraz certyfikat warmińsko-mazurskiego kuratora oświaty Szkoła Promująca Bezpieczeństwo. Naszego bezpieczeństwa pilnuje pan ochroniarz oraz system monitoringu, na który składa się 16 kamer, a także nowoczesny system przeciwpożarowy oddymiania klatek schodowych. Od września, jako jedyna szkoła w Ostródzie, nasze gimnazjum posiada szafki uczniowskie. Jest ich w sumie aż 490.
W naszej szkole zajęcia WF-u odbywają się w hali Ostródzkiego Centrum Sportu i Rekreacji. Mamy tu do dyspozycji salę gimnastyczną i halę widowiskowo-sportową wraz z pełnym zapleczem. Dysponujemy także boiskami trawiastymi oraz boiskiem do plażowej piłki siatkowej. Korzystamy również ze stadionu miejskiego, pływalni Aquapark Ostróda oraz Orlików. Od 2 lat funkcjonują klasy sportowe, które mają po 10 godzin WF-u w tygodniu. Także w tym roku odbędzie się nabór do takiej klasy.
O nasze zdrowie dba pani pielęgniarka, do której zwracamy się o pomoc w różnych sytuacjach.
O nasze zdrowe uśmiechy dba pani stomatolog.
Nad naszą poprawną dykcją czuwa pani logopeda, a ze wszystkimi pozostałymi problemami możemy zwrócić się do szkolnego psychologa lub naszej pani pedagog.
Zwieńczeniem naszej trzyletniej nauki w gimnazjum jest egzamin gimnazjalny. Jego długo oczekiwane wyniki okazały się w poprzednim roku szkolnym naprawdę satysfakcjonujące. Nasi starsi koledzy okazali się bezkonkurencyjni wśród gimnazjalistów z Ostródy z historii i wiedzy o społeczeństwie, języka niemieckiego oraz trudnej jak zawsze matematyki. Aż 10 z nich zdobyło maksymalne ilości punktów.
Biblioteka jest miejscem wytężonej pracy. Tutaj przygotowujemy się do prac klasowych, sprawdzianów, odrabiamy lekcje. Dysponuje blisko 11 tysiącami książek. Jest to także centrum multimedialne naszej szkoły oraz miejsce spotkań z bardzo ciekawymi ludźmi. Tutaj stawiamy pierwsze kroki w aktorstwie. W bibliotece przygotowujemy się do udziału w konkursach, których tylko w zeszłym roku szkolnym było aż 65. W wielu z nich osiągnęliśmy naprawdę imponujące wyniki. Rodzice i uczniowie naszej szkoły korzystają z dziennika elektronicznego. Niestety, o naszych dokonaniach dowiadują się natychmiast.
W naszym gimnazjum są dwie w pełni wyposażone sale informatyczne.
W sumie możemy pracować na 37 komputerach.
Nasi programiści zwyciężyli w pierwszych oleśnickich zawodach konstrukcji robotów.
Robotyka w szkole?
Oczywiście, że tak. Bierzemy udział w projekcie Akademia Młodych Inżynierów. Na zajęcia chodzi w sumie już 72 uczniów z różnych klas. Coraz większą popularnością cieszą się one także wśród dziewczyn.
A co jest w nich takiego ciekawego?
Spotkania łączą zabawę z nauką. Praca z robotami weryfikuje naszą szkolną wiedzę teoretyczną. Kształcimy się z zakresu programowania w języku C++, konstruowania i budowy robotów, które później wprowadzamy w ruch. Organizatorzy zajęć naprawdę zadbali o wszystko. Ja na przykład dodatkowo uczestniczę w kole naukowym z robotyki. Cóż, najlepiej przyjść i samemu się przekonać.
Po trudach intelektualnych musimy się jednak posilić. Tak między nami, w naszej stołówce są schabowe najlepsze w Ostródzie, a panie kucharki najsympatyczniejsze pod słońcem.
Zadaniem samorządu uczniowskiego jest współdziałanie, wzajemne wspieranie się uczniów oraz wspólne przyjmowanie odpowiedzialności. Będąc w samorządzie, kształtujemy umiejętności zespołowe. Staramy się, by nasza szkoła nie była miejscem tylko do uczenia się, ale także do zabawy. Z każdym rokiem organizujemy coraz ciekawsze imprezy, w których bierze udział cała nasza szkoła.
Szkolny radiowęzeł to niezastąpione źródło informacji. Z niego dowiadujemy się na gorąco, co w trawie piszczy i co komu w duszy gra. Tu od czasu do czasu prezentujemy swoje muzyczne gusta.
W naszym gimnazjum możemy brać udział w zajęciach tanecznych,
Tańczymy walca angielskiego, tango, quickstepa, sambę, czaczę i jive'a.
w zajęciach fotograficznych,
Na których poznajemy przeróżne techniki fotografowania. Przybliżamy sobie również historię fotografii oraz sprzętu fotograficznego. Oczywiście prezentujemy także swoje dzieła.
W naszym gimnazjum możemy brać udział w zajęciach fitness,
W trakcie których możemy bawiąc się zgubić zbędne kilogramy. Tańczymy zumbę, ćwiczymy przy muzyce bazowe kroki na stepach oraz wykonujemy ćwiczenia z piłkami Easy Ball. Poznajemy ćwiczenia cardio i stretching.
Od września powstanie u nas klasa zrzeszająca osoby z artystycznym zacięciem. Koniec lekcji wcale nie oznacza końca naszego dnia w szkole. Przeciwnie, teraz rozwijamy nasze pasje, biorąc udział w zajęciach pozalekcyjnych. Wybór mamy naprawdę spory. Każdy może znaleźć coś dla siebie. My odwiedziliśmy próby zespołu Alternatywni, zajęcia ceramiczne i zebranie szkolnego wolontariatu młodzieżowego.
Na próbach zespołu wokalnego opracowujemy wybrane przez siebie oraz tematyczne utwory, które później wykonywane przez nas stanowią oprawę muzyczną przeróżnych inicjatyw szkolnych.
Na zajęciach ceramicznych korzystamy z w pełni wyposażonej pracowni. Najchętniej wypalamy naczynia, których później używamy lub możemy podarować je komuś w prezencie.
Na próbach zespołu tanecznego opracowujemy własne choreografie, które po wielu mozolnych przygotowaniach prezentujemy społeczności szkolnej oraz pozaszkolnej.
Jako wolontariusze Szkolnego Wolontariatu Młodzieżowego staramy się nie przechodzić obojętnie koło osób potrzebujących. Przeprowadzamy szereg akcji pomocowych, takich jak na przykład zbiórki żywności, organizowanie zabaw dla dzieci z ubogich rodzin oraz informacyjnych, z których najważniejszą jest Tydzień Wolontariatu.
Do kalendarza naszych imprez szkolnych na stałe wpisały się Święto Szkoły, w ramach którego odbywa się gimnazjada lekkoatletyczna, pasowanie uczniów klas pierwszych, zarówno to na poważnie, jak i na wesoło, gala finałowa konkursu Ośmiu Wspaniałych, Dzień Regionalny, Dzień Europy, Tydzień Wolontariatu, Festiwal Tańca Młodych Ostródzian, szkolne wybory Miss i Mistera, połowinki dla drugoklasistów oraz bal absolwencki uczniów klas trzecich.
Nasi koledzy i koleżanki mają do wyboru przeróżne projekty edukacyjne. Jako jedyne gimnazjum w mieście cyklicznie uczestniczymy w wymianie polsko-niemieckiej oraz obozach Szkoły Liderów Euroweek.
To już prawie wszystko. Zapraszamy jeszcze do szkolnego sekretariatu, miejsca przyjaznego nam i naszym rodzicom. Czas poznać naszą panią dyrektor.
Witam, nazywam się Anna Czarnowska. Jestem dyrektorem Gimnazjum nr 2 w Ostródzie. Dziewczynki i chłopcy, zapewniam Was, że nasza szkoła jest miejscem ciekawym i przyjemnym. Z niecierpliwością czekamy na przyszłorocznych pierwszoklasistów. Do zobaczenia we wrześniu.